Cześć, to jest kolejny przegląd najciekawszych zjawisk nadchodzącego miesiąca. Styczeń już za nami i w sumie poza mroźną, czasem nieprzyjemną zimą, to nie bardzo jest co wspominać. Głównie emocje zapewnił nam rozkładający się i zmierzający na swoją docelową orbitę kosmiczny teleskop Jamesa Webba, a obserwacyjną atrakcją była asteroida tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery P C jeden. Jej przelot w pobliżu Ziemi udało nam się zaobserwować na żywo. Rozpoczynamy luty, najkrótszy miesiąc w roku, w którym już odczujemy wyraźnie wydłużający się dzień, a na nocnym niebie gwiazdozbiory sześciokąta zimowego na początku miesiąca górować będą już około dwudziestej. Dokładniej scharakteryzowałem ten rejon nieba w filmie o nauce pierwszych gwiazdozbiorów, który ukazał się na kanale w zeszłym miesiącu. Styczeń nie dał nam zbyt wielu okazji do obserwacji, więc wszystkim początkującym miłośnikom podglądania nieba życzę, aby w lutym mogli wykorzystać zawarte w nim wskazówki. Dla zaawansowanych obserwatorów i astrofotografów to już ostatni dzwonek, by rzucić okiem lub złapać fotony obiektów głębokiego nieba w Orionie, Wielkim Psie, Jednorożcu czy Rufie. Zaczynamy ten odcinek od opisu nieba, ponieważ w lutym bezksiężycowe, wciąż bardzo długie noce mamy już od samego początku miesiąca. Orion i spółka przed północą znajdą się bliżej zachodniej strony widnokręgu, a dominację na południu przejmą Rak oraz Lew, choć w przypadku Raka trudno mówić o dominacji. Konstelację tę tworzą słabsze gwiazdy, jednak rozsławia ją bardzo urocza, widoczna gołym okiem gromada otwarta M czterdzieści cztery, znana jako Żółbek. To jedyny taki obiekt głębokiego nieba, który jest jaśniejszy niż jakakolwiek gwiazda konstelacji, na tle której się znajduje. Naprawdę, pod bardzo ciemnym niebem w oczy rzuca się najpierw żółbek, a dopiero potem odnajdujemy gwiazdy Raka. Rozmiar M czterdzieści cztery na niebie przekracza dwukrotnie rozmiar tarczy Księżyca. Składa się z prawie tysiąca gwiazd. Oddalona jest od nas o pięćset osiemdziesiąt lat świetlnych, więc jest jedną z najbliższych nam gromad otwartych i przede wszystkim przepięknie prezentuje się w lornetkach, zwłaszcza tych większych. Lornetki jeszcze nie odkładamy i przenosimy się nieco na południe. Tam, blisko gwiazdy Acubens, odnajdziemy jeszcze jeden obiekt z katalogu Charlesa Messier, gromadę o numerze sześćdziesiąt siedem. Jest jednak dużo bardziej wymagająca, a dostrzeżenie jej pojedynczych gwiazd umożliwią tylko duże lornetki oraz małe teleskopy. Jak wspomniałem, Raka niełatwo znaleźć, ale na szczęście znajduje się dokładnie po środku, pomiędzy dwiema wyraźnymi konstelacjami Bliźniąt oraz Lwa.
Niebo w środku oraz drugiej połowie nocy wyraźnie zwiastuje nadchodzącą, póki co małymi krokami wiosnę. W końcu będę o niej mówił już w kolejnym odcinku tej serii. Przez zenit przejdą Wielka Niedźwiedzica oraz Ryś, a coraz wyżej na wschodzie widoczne będą psy gończe, warkocz Bereniki, Wolarz oraz Panna. Nad ranem wysoko wzbiją się już Lutnia, Herkules oraz Korona Północna, a niżej zobaczymy Wężownika, Wagę oraz wynurzającego się spod południowo-wschodniego horyzontu Skorpiona. Prześledźmy teraz najciekawsze zjawiska miesiąca. Luty rozpoczęliśmy od bliskiego spotkania komety C dwa tysiące dziewiętnaście L trzy Atlas z gromadą otwartą N G C dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć. Informowałem Was na fanpage'u oraz tutaj na YouTube w zakładce społeczności. Nagłe rozpogodzenia umożliwiły nam obserwację tego zjawiska na żywo. Oba obiekty zmieściliśmy w polu widzenia naszego teleskopu. O szóstej nad ranem księżyc, przemierzając konstelację Koziorożca, zrównał się w długości ekliptycznej ze Słońcem. Tak skomplikowanie brzmiący opis oznacza po prostu nów. Również pierwszego przez peryhelium przejdzie kometa okresowa dziewiętnaście P Borelli. Warunki jej widoczności będą względnie dobre. Z jasnością w okolicach dziewięciu do dziesięciu magnitudo zobaczymy ją tylko przez teleskopy, ale dzięki korzystnemu ułożeniu względem Słońca w Układzie Słonecznym możemy obserwować ją na niebie wieczornym, na początku lutego w konstelacji Ryb, a po dziesiątym w Baranie, gdzie spędzi resztę miesiąca. Kometa Borelliego jest jedną z komet odwiedzonych przez instrument stworzony ręką człowieka. We wrześniu dwa tysiące pierwszego roku na odległość dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden kilometrów zbliżyła się do niej sonda Deep Space One, wykonując takie zdjęcie jej jądra oraz wyrzucanych strumieni gazu i pyłu. Tym bardziej warto na nią spojrzeć. Półtorej doby po nowiu, dzięki korzystnemu nachyleniu ekliptyki do wieczornego horyzontu, mamy szansę zaobserwowania cienkiego sierpa księżyca bardzo nisko nad horyzontem, około godzinę po zachodzie słońca. Po raz ostatni spotka się z Jowiszem przed jego koniunkcją z naszą gwiazdą. Na obserwację tego złączenia trzeba zabrać ze sobą lornetkę i wybrać się w miejsce z odsłoniętym południowo-zachodnim horyzontem. Koniunkcja Jowisza ze Słońcem dopiero w marcu, ale czwartego lutego z naszą gwiazdą dzienną złączy się Saturn i rozpocznie bardzo powolny powrót na poranne niebo. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jego opozycja przypadnie w połowie sierpnia. Powroty na niebo poranne przy niekorzystnie nachylonej ekliptyce bywają naprawdę długie i mozolne. Przekonuje się o tym Mars, który od październikowej koniunkcji nie może wygrzebać się z porannej łuny. Piątego nad ranem bardzo blisko minie najjaśniejszą gromadę kulistą widoczną z Polski M dwadzieścia dwa. Mimo tego obserwacja tego zjawiska na jasnym niebie będzie niemal niemożliwa.
Wracamy na niebo wieczorne, gdzie siódmego dążący do pierwszej kwadry księżyc spotka się z Uranem. Choć najmniejsza odległość będzie dzielić oba obiekty o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt siedem, to obserwacje warto rozpocząć już po zachodzie słońca. Kilka godzin później srebrny glob osiągnie fazę pierwszej kwadry i przez kolejne noce stanie się dominującym obiektem nieba. Dziewiątego dotrze do konstelacji Byka, gdzie około godziny dwudziestej pierwszej przemknie pomiędzy Plejadami i Hiadami. Kolejnego poranka wypatrujcie Wenus. Choć będzie tam doskonale widoczna przez cały miesiąc, to dziesiątego jej jasność na porannym niebie będzie największa i osiągnie prawie minus pięć magnitudo. Na pewno zauważycie ją nisko nad południowo-wschodnim horyzontem. W lutym wciąż będzie bardzo atrakcyjnym obiektem obserwacyjnym. Wystarczy skierować na nią niewielki teleskop, by zauważyć fazę cienkiego sierpa. Wenus dąży do maksymalnej elongacji zachodniej, choć warunki jej widoczności będą się pogarszać. jedenastego lutego osiągnie maksymalną wysokość nad horyzontem godzinę przed wschodem słońca. Ciągle oddala się od Ziemi, rozmiar jej tarczy zmaleje w lutym z pięćdziesięciu sekund łuku do trzydziestu dwóch, a faza wzrośnie z piętnastu procent do trzydziestu ośmiu procent, także im szybciej ją zaobserwujecie, tym lepiej. Reszta tego odcinka upłynie nam głównie pod znakiem księżycowych przygód na nocnym niebie. trzynastego przed północą nasz kosmiczny sąsiad spotka się na niebie z bliźniętami Poluksem i Kastorem. To będą te dwie jasne gwiazdy widoczne nad księżycem, natomiast kolejnej nocy srebrny glob znajdzie się w Raku i tam około czwartej nad ranem niedaleko minie gromadę M czterdzieści cztery, o której mówiłem na początku filmu, choć jego jasne światło bardzo utrudni jej dostrzeżenie. Lutowa pełnia przypadnie szesnastego dnia miesiąca i będzie prezentować się majestatycznie. Po pierwsze, dokładny moment pełni nastąpi tuż po wschodzie księżyca o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt siedem. Jego wschody w pełni zawsze pięknie wyglądają. Po drugie, księżyc będzie w Lwie, jednej z najdostojniej prezentujących się konstelacji. Tuż po wschodzie przez lornetkę lub mały teleskop blisko księżyca zauważymy gwiazdę Al-Jabah, a gdy już się ściemni, księżyc przesuwając się na tle gwiazd Lwa około dwudziestej pierwszej znajdzie się najbliżej Regulusa, najjaśniejszej gwiazdy tej konstelacji. Figurę gwiazdozbioru Lwa tworzą jasne gwiazdy i nadzwyczaj dobrze odzwierciedlają kształt mitologicznego lwa nemejskiego. siedemnastego lutego Merkury osiągnie maksymalną elongację zachodnią. Mały kąt nachylenia ekliptyki do horyzontu uniemożliwi jego obserwację nawet pomimo znacznej separacji kątowej od Słońca. dziewiętnastego lutego Księżyc dotrze już do konstelacji Panny i tam w bardzo bliskiej odległości minie arcyciekawy układ podwójny, gwiazdę Porimę. Jej naturę dokładniej objaśniłem w filmie o konstelacji Panny. Możemy powolutku go odgrzewać, nadchodzi najlepszy czas widoczności tego bogatego w interesujące obiekty gwiazdozbioru.
Po godzinie dwudziestej drugiej księżyc i Porimę będzie dzielić mniej niż pół stopnia. Panna to duży gwiazdozbiór, dlatego księżyc nie opuści jej tak szybko. Kolejnej nocy znajdzie się blisko najjaśniejszej gwiazdy tej konstelacji, Spiki. Koniunkcja z tą gwiazdą będzie jednak dużo szersza. dwudziestego trzeciego lutego o dwudziestej trzeciej trzydzieści dwie srebrny glob przejdzie przez fazę ostatniej kwadry i gdy wzejdzie, zobaczymy go niedaleko Antaresa. Względnie wysoko obiekty widoczne będą około godziny czwartej trzydzieści i wtedy też dojdzie do zakrycia gwiazdy piątej wielkości Rho Ophiuchi. Wyłoni się ona zza księżyca po około czterdziestu minutach. Księżyc, zmierzając do nowiu, będzie wędrował nisko pod ekliptyką, więc warunki jego widoczności będą słabe. dwudziestego siódmego lutego minie Wenus oraz Marsa, ale do obserwacji tego zjawiska również przyda się lornetka i odsłonięty południowo-wschodni horyzont. To wszystko w lutowym przeglądzie. Mam nadzieję, że okazji do wspólnych obserwacji nieba na żywo będzie w lutym zdecydowanie więcej. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę, dziękuję moim patronom i widzimy się w następnych materiałach. Cześć!